Świadomość jest znanym większości pojęciem. To to, co odchodzi każdej nocy, gdy zasypiasz i powraca następnego ranka po przebudzeniu. To słowa, które przypisuje się Carlowi Gustawowi Jungowi. A ja nazywam się Anna Pawelec i zapraszam Was dziś na podcast o świadomości właśnie. Pomimo swojej powszechności, zdefiniowanie świadomości nie jest zadaniem łatwym. Jak w ogóle można ją opisać? Jak ją zdefiniować? Czy jesteście w stanie określić jej obecność lub brak? Czy można ją zmierzyć lub oszacować? Te pytania o świadomość od dawna stanowią centralne wyzwanie zarówno dla filozofów, jak i psychologów na przestrzeni dziejów. Weźmy na przykład René Descartesa, dualistę, który zmagał się zło- ze złożonym związkiem między umysłem lub duszą, jak to widział, a ciałem. Descartes przywiązywał wielką wagę do świadomości i zasłynął frazą cogito ergo sum, myślę więc jestem. W swoich pracach Descartes błędnie zlokalizował szyszynkę jako siedzibę duszy, sugerując w swoim dziele o tytule Dzieje duszy właśnie, że tutaj cytat: na ten gruczoł dusza różnorodnie oddziałuje. Kieruje ona duchy otaczające go ku porom mózgu, które pochłaniają je i uwalniają przez nerwy do mięśni. Jest to cytat za Murphym z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Pomimo postępującego zrozumienia, jak funkcjonuje mózg, autorka książek o świadomości, Susan Blackmore, utrzymuje, że świadomość pozostaje tajemnicą. Trudno się z nią nie zgodzić. Tak stwierdza w swojej książce pod tytułem Consciousness an Introduction, wydanej w dwa tysiące trzecim roku. Zastanawia się autorka nad tym, jak wiele odwiecznych pytań filozoficznych znalazło odpowiedzi lub stało się przestarzałych w wyniku postępu nauki, a jednak enigma świadomości trwa. W swojej książce Susan pisze: sprawa leży tutaj. Bez względu na to, jak do niej podchodzimy, czy to za pomocą naszego codziennego języka, czy wysiłków naukowych i filozoficznych, zawsze spotykamy się z nieuchronnym dualizmem. Czy dyskutujemy o duchu w przeciwieństwie do materii, czy umyśle w kontraście do mózgu, czy rozważamy wewnętrzne w opozycji do zewnętrznego lub subiektywne splecione z obiektywnym, zawsze trafiamy na dwie niezgodne formy istnienia. Koniec cytatu.
Przesuwając się o dwie dekady do przodu, bo jak wspomniałam, jej książka została wydana w dwa tysiące trzecim roku, nadal borykamy się z prawie identycznymi dylematami, pomimo postępów, jakie poczyniliśmy w poszerzaniu zrozumienia mózgu dzięki zaawansowanej technologii skanowania tegoż, odkrywającej neurologiczne podstawy świadomości. Można powiedzieć, że świadomość odnosi się do pewnego poziomu przebudzenia. Psychologicznie oznacza świadomość samego siebie, samoświadomość. Jednakże to pojęcie często rozszerza się, obejmując elementy takie jak wyobraźnia, kreatywność, rozwiązywanie problemów w codziennych um, sytuacjach oraz rozważanie głębszych znaczeń istnienia. Czy robak posiada pewien stopień świadomości? Czy zastanawia się nad celem swojego życia? W słowach Susan Blackmore umysł można porównać do osobistego teatru w moim umyśle, gdzie obserwuję świat poprzez moje oczy. Ten teatr jest wypełniony różnymi zmysłami, takimi jak dotyk, węch, dźwięk, emocje. Mogę również użyć wyobraźni, by wywołać wizualne i dźwiękowe doświadczenia, jakby projekcje na ekranie umysłu lub odczuwane przez moje wewnętrzne ucho. Wszystkie te myśli i percepcje kształtują treść mojej świadomości, a ja jest jedynym widzem, który ich doświadcza. Pięknie napisała Blackmore. Christoph Koch, Koch, amerykański neurobiolog, zagłębia się w fundamentalny dylemat umysł-mózg, pytając tak. Jaka jest relacja między świadomym umysłem a obserwowanymi w ciele interakcjami elektrochemicznymi, które go generują? Świadomość to głęboko osobiste doświadczenie skryte w obrębie naszych wewnętrznych ja. Koch rozwija tę koncepcję w ten sposób, cytuję. Odczucia, których doświadczamy, nie mogą być bezpośrednio przekazane innej osobie. Zamiast tego często opisujemy je w relacji do innych doświadczeń. Spróbujmy opisać swoje odczucie widzenia koloru czerwonego. Możesz porównać je do innych obrazów, jak czerwony jak zachód słońca lub czerwony jak flaga chińska. Zadanie to staje się wyjątkowo trudne, gdy próbujemy to wytłumaczyć osobie niewidomej od urodzenia. Choć możesz dyskutować o związkach między różnymi doświadczeniami, wyodrębnienie i opisanie pojedynczego doświadczenia pozostaje nieuchwytne. To również wymaga wyjaśnienia. I tu koniec cytatu.
Pisarka, o której była mowa wcześniej, Susan Blackmore, zauważa, że William James, amerykański filozof i psycholog, przykładał wielką wagę do świadomości w swojej strukturze psychologicznej, lecz uznawał, że urazy mózgu mogą zniweczyć świadomość. William James postrzegał psychologię jako zintegrowane badanie procesów umysłowych, charakteryzując zmienny przepływ myśli, emocji i wizji jako strumień świadomości. Ci, którzy podejmowali próby określenia, zbadania tego, czym jest świadomość, spotkali się z podobnymi wyzwaniami, co filozofowie, zmagając się z zagadką świadomości. W ramach psychologii nauka umysłu ciągle borykała się z próbą zintegrowania świadomości, swojego głównego obiektu, w spójną strukturę. Podejście introspekcyjne odzwierciedlało idealistyczne lub fenomenologiczne punkty widzenia w filozofii. Metoda ta miała na celu opisanie świadomości postrzeganej wewnętrznie przez jednostkę, stąd nazwa introspekcja. Z kolei behawioryści starali się całkowicie wyeliminować świadomość z dyskusji naukowych. Reasumując, nadal nie wiemy, gdzie jesteśmy, dlatego poszukujemy. Ciekawa jestem waszych rozważań nad naturą świadomości. Piszcie śmiało w komentarzach. A tymczasem dziękuję Wam ogromnie za wspólnie spędzony czas, za łapki w górze, za subskrypcje, których przybywa. Bardzo mnie cieszy i motywuje rosnące grono odbiorców. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Niebawem kolejny, mam nadzieję, że ciekawy podcast, więc pamiętajcie o dzwoneczku, który w odpowiednim czasie da Wam znać o pojawieniu się tegoż. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia niebawem.